Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale. Witam Was oczywiście z tej strony Dominik Games Poland i witam. No i to jest kolejny odcineczek z Dubajku. No i zajmiemy się tutaj dobudowaniem kolejnych dzielnic, głównie rozwojem siatki ulic na tym timelapsie. Może połączenie jakieś z tym rondem tutaj zrobimy dużo nowych połączeń drogowych. Między innymi tutaj to rondo możemy jakoś połączyć tutaj. No i ogólnie tutaj jakąś siatkę ulic, myślę, wykreujemy ją, zabudujemy. Będzie to mega wielki rozwój miasta, jeżeli chodzi o ruch, o drogi. Wszystkiego po trochu będzie, nie? Troszkę budowania dróg, troszkę też może jakiś transport rozwiniemy publiczny. To wszystko się zobaczy. No. Więc ja was zapraszam cieplutko do timelapsa z rozwoju tej tutaj części miasta. No i cześć. Widzimy się po timelapse.
I witamy was po timelapsiku. I co, no rozwinąłem trochę tutaj teren miasta w tą stronę głównie. Potem na live może troszkę jeszcze dobudujemy dzisiaj tutaj tej siatki ulic. Ale myślę, że to będą dwa ostatnie odcinki z Dubaju, ponieważ w przyszłym tygodniu robimy sobie już chyba Katowice. Ja zrobię specjalną mapkę pod to. Wejdę w edytor obiektów i zaczniemy tworzyć te Katowice może od przyszłego tygodnia. I tak, tutaj zrobiłem tak, tutaj przede wszystkim właśnie siatkę ulic, o czym wcześniej wspomniałem teraz. Tu zrobiłem podłączenie do tego ronda. I w ogóle tu zjazd z autostrady nowy do miasta. Tutaj zrobiłem wjazd tutaj. I tutaj takim, tutaj dwa. Tu z tej autostrady też porobiłem wjazdy. I tutaj strasznie się pchali na te dworce towarowe, więc ja im tutaj naprawdę zrobiłem mega długą serpentynę. No ale widzę, że się to ogarnęło. Oj, tutaj jest coś nie tak. Czekajcie, jeszcze tutaj to naprawimy. Myślę, że wyszło to całkiem zacnie. Następny odcinek to będzie chyba tworzenie kolejnych parków. Jakieś parki byśmy na następnym odcinku porobili. No i co, no szybko, szybko wykończymy jeszcze to miasto i będzie ono na Steamie opublikowane. No więc myślę, że to by było na tyle. Ja wam bardzo dziękuję za odcineczek. No i cześć, trzymajcie się.